Słuchawki. Nie wiem jak wy, ale ja używam słuchawek prawie cały czas. To taka moja tarcza przed ludźmi. No i niestety ludzie nie potrafią zrozumieć tego, że jak mam założone słuchawki i sobie słucham muzyki, to to wcale nie jest zachęta do rozmowy. Ja wtedy chcę sobie w spokoju pomyśleć, się wyciszyć, ale zawsze znajdzie się taka osoba, która stwierdzi, że musi teraz do mnie zagadać, bo przecież siedzę sama. Guess what? Nie każdy lubi towarzystwo. I tak muszę siedzieć i słuchać plotek, co to ktoś nie zrobił, narzekania na nauczycieli, szkołę czy wzdychania do jakichś chłopaków. Jakby okej, rozumiem, że nie każdy jest mistrzem relacji, no ale chyba jak widzisz, że ktoś się od ciebie odsuwa, już średnio cię słucha i jest mocno spięty, a wcześniej tak nie było, to chyba może być spowodowane przez ciebie. Nie zrozumcie mnie źle. To nie jest tak, że jestem skrajnie aspołeczna, bo lubię spędzać czas z przyjaciółmi, a nawet poznawać nowych ludzi. Ale moja energia społeczna szybko spada przy próbach socjalizacji, więc wolę się oddalić, póki ją jeszcze mam, żeby nikogo nie zabić w napadzie szału. Dlatego zawsze mam przy sobie słuchawki, jako moją tarczę antyludziową, żeby móc się na chwilę oddzielić od otoczenia i odpocząć. Więc mi do cholery nie przeszkadzaj.